Jest to, że mężczyźni boją się igły. W zasadzie to jest cały problem tych szczepień.
I ciężko ich przekonać, że tak, że nie ma się co bać.
Pan Krzysztof Bełech, ekspert do spraw biznesowych, dzisiaj w studiu Kawy czy Herbaty. Dzień dobry, panie Krzysztofie. Rozmawiać będziemy o biznesplanach. W zasadzie wydaje się, że po latach samo hasło okrzepło, nie jest żadną nowością, a cały czas są osoby, które chcą podjąć działalność gospodarczą, chcą wziąć kredyt na przykład, ale nie potrafią stworzyć dobrego biznesplanu. Jak on powinien wyglądać? Jakie są cechy dobrego biznesplanu?
Przede wszystkim tworząc biznesplan musimy pamiętać, że prawdopodobnie ktoś go będzie czytał i musi przez niego przebrnąć, co jest częstym problemem, że autorzy biznesplanów tworzą je jakby swoje autorskie dzieło, które niekoniecznie nadaje się do tego, żeby ktoś mógł zrozumieć, o co w tym chodzi.
To jest zbyt obszerne, tak?
Zbyt obszerne, pisane często specjalistycznym językiem, czasami wprowadzają autorskie określenia, które tylko sami, czyli tutaj pojawia się kreatywność w tworzeniu.
I zbyt skomplikowanym językiem napisane. To co z punktu widzenia kredytodawcy lub też potencjalnego przyszłego inwestora jest najważniejsze, kiedy czyta taki plan? Na co właśnie ten inwestor lub też ten kredytodawca, analityk zwraca uwagę, kiedy czyta taki biznesplan? To są te liczby, które muszą się zgadzać.
Zazwyczaj zaczyna od końca, czyli oczekuje podsumowania, a później idzie w głąb, doszukując się założeń, a na sam koniec uzasadnień dla tych założeń. Biznesplan pełni kilka funkcji. Funkcję taką, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto, czy jak to zrobić i czy da się to zrobić, ale również tą funkcję informacyjną, którą powinniśmy poinformować innych. No i niektórzy wciąż uważają, że funkcję marketingową, ale to już jest raczej odradzam, jeżeli chodzi o biznesplan, traktowanie tego jako narzędzia marketingu, networkingu. Są dużo nowocześniejsze środki przekazu.
Mhm.
Co powinno zatem składać się na dobry biznesplan? Tutaj mamy ogólny plan wykonawczy. Pan powiedział, że czytane jest od końca, jednakowoż strukturę powinien zachować biznesplan.
Struktura pewna musi być, jest pewien schemat, jakiś wzorzec, prawda?
Żeby doszło do dobrej komunikacji między przedsiębiorcą a kimś, kto ocenia biznesplan, to muszą być zachowane pewne standardy i często instytucje finansowe same te standardy narzucają, tak żeby do tej komunikacji prawidłowo doszło.
Czy jakiś szablon jest, tak?
Tak.
Ale czy na przykład taki szablon możemy znaleźć w internecie? Możemy się posługiwać, tak?
Tak. Zazwyczaj w pierwszej kolejności warto zrobić sobie wstępny biznesplan pod swoje potrzeby, następnie zastanowić się, jakie ewentualnie źródło finansowania nas interesuje i zazwyczaj w zależności od tego, jakie to źródło finansowania, taki szablon się pojawia.
Taką pomocą?
Jeżeli chcemy zainteresować kogoś z kolei projektem, no to zdecydowanie biznesplan się nie nadaje. Prezentacje też są już trochę passé.
Passé, to co jest na czasie, co jest w modzie w tej kwestii w takim razie?
Produkcje wideo.
O proszę.
Jednominutowe filmiki przedstawiające ideę projektu w sposób bardzo syntetyczny. W dzisiejszych czasach nie mamy już czasu na czytanie jakichś obszernych biznesplanów. Tak naprawdę najbardziej się sprawdzają produkcje wideo. W tym momencie to nie jest już duży koszt, jest dużo firm, które wystarczy w wyszukiwarce wpisać produkcję wideo i...
Proszę pana, telefonem komórkowym można zrobić już coś takiego przy okazji, jak się ma oprogramowanie w komputerze.
Nawet. W każdym razie ma być szybko i zwięźle i
Ale
Tak,
konkretnie.
to jest cenna
Mhm.
dokładnie.
informacja, że rzeczywiście takie filmy wideo, które uwiarygadniają biznesplan, mogą być współcześnie
Nikt nie oczekuje już dużych.
No właśnie, bo to wcale nie znaczy, że biznesplanu nie warto robić nawet dla samych siebie, tak?
pomocne.
Biznesplan zawsze musi być zrobiony, natomiast trzeba pamiętać, jaki jest jego cel i nie używać go sprzecznie z tym celem.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszamy teraz na wiadomości. My spotykamy się w kawie czy herbacie za kilka minut. Do zobaczenia.